Dzień dobry, cześć kochani, witam was serdecznie gorąco po krótkiej przerwie na nowym kanale YouTube pod nazwą Tomasz Peterwas Vlog. A w tym pierwszym odcinku Daily Vloga powiem wam, jakie filmy będę prezentował i kilka słów o sobie. Żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Na tym kanale YouTube będę pokazywał filmy z różnych moich wycieczek, takich jak chodzenie po Wrocławiu i kręcenie filmów, takich filmów z mojego studia domowego lub to, co u mnie się dzieje na co dzień, co porabiam i czy żyję, jak się czuję i w ogóle. Ale zanim do tego przejdziemy, powiem dwa słowa o sobie. Mam na imię Tomasz Peterwas, mam 33 lata. Urodziłem się w Częstochowie 14 października 1986 roku. Lubię występować przed kamerą. Brałem udział w castingu w Takomedia. Grałem w takich serialach jak Trudne sprawy, Dlaczego ja, 112, Policjantki, Policjanci, Lombard, Życie pod zastaw. Tak samo zobaczycie mnie już w przyszłym roku jako gościa, który występuje we filmie pod tytułem Niedźwiedź. A film ukaże się prawdopodobnie w przyszłym albo jeszcze trochę dalej i premiera będzie w kinach. Zapraszam do oglądania. A ja bardzo serdecznie dziękuję, że mnie oglądacie w tym pierwszym odcinku. Jeśli Ci się spodoba odcinek, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. I bardzo dziękuję wszystkim, że miło to odbiorą, bo nie zawsze każdy lubi odebrać pierwszy filmik jak najlepiej, żeby wypadł. Ale ja się będę starał jak najlepiej, żeby dla Was to robić. Jeśli Wam się spodoba, możesz też napisać komentarz pod spodem. A ja się powoli z Wami będę żegnał i do zobaczenia w kolejnym jutro odcinku. Cześć!